Rody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.
No dzień dobry, moi drodzy. Słuchajcie, po takim długim czasie czas na małe wyjaśnienie, w którym wam powiem, że to jest bardziej jak vlog. Według mnie to jest takie coś, co bym powiedział wam wprost, kilka moich takich przemyśleń, bo ostatnio miałem dużo czasu, żeby pomyśleć, usiąść na chwilę, pomyśleć zarówno nad tym, czy ta wojna na wykończenie jest potrzebna, czy też nie. Według mnie powinienem jak najbardziej bronienie swoich krewnych jest jak najbardziej fair play, ale no powiedzmy sobie otwarcie, że ciągnięcie jakiejś mikrowojny, która miałaby skończyć komuś karierę na YouTubie czy na Twitchu, to nie ma znaczenia właściwie, bo tak naprawdę powiesz takiemu jegomościowi nie, nie masz racji, on powie ci tak, mam rację, więc postanowiłem trochę wam naświetlić sytuację ze swojej strony. Takie live'y robiłem zawsze na spontanie na Instagramie, ale postanowiłem dzisiaj zrobić tutaj na YouTubie. I powiem wam szczerze, że moje podejście przez wszystkie lata, zarówno wtedy, kiedy byłem w komentary, czy też w momencie, kiedy się wylądowałem na YouTubie jako Zagrajmer, zmieniało się raz po raz. Generalnie sprawa wygląda tak, że miałem okazję uczestniczyć niedawno w pewnej mikrodramie, która wybuchła między Rezydenciakiem, Dewardą i Reaperem, a Demonixem Cichym i po części Pawłem. No generalnie sprawa wygląda tak, że panowie trochę się pokłócili o to, o swoją różnicę zdań. Arktos też w tym miał swoje trzy grosze, ja również, tutaj napomnę, ja również. Tylko że ja generalnie zostało mi zarzucone to, że ja bardzo rzadko reaguję na Discordzie. I tutaj właśnie zaczniemy temat od Discorda. Wiecie co? Swego czasu myślałem, że jeśli ja raz na jakiś czas zainterweniuję na dramę, która eskaluje do pewnych rozmiarów, tyle wam wystarczy absolutnie, ponieważ nie będziecie potrzebowali zupełnie żadnego innego, żadnej innej reakcji z mojej strony, bo ja wiecie, ja też jestem zajętym człowiekiem. No jakby nie patrzeć, ja prowadzę content gamingowy, później kanał Twitch, dołączam czasami do Fenrira na jego streamy na YouTubie i generalnie sprawa wygląda dość niekolorowo dla mnie, nie? Jeśli chodzi o <clears throat> samą sprawę, no to po prostu w pewnym momencie panowie się tak pokłócili, że no prawie zdewastowali mi Discorda. Potem to eskalowało do jeszcze większych rozmiarów, czego ja ostatecznie nie wybaczyłem Dewardzie ani Reaperowi. No generalnie no panów już tutaj nie zobaczycie, bo Bo gdyby tutaj chodziło tylko o różnicę naszych zdań, to jak za machnięciem magicznej różdżki macie boom, sprawa, prawda? Ale tak kurde nie jest. Nie w tym wypadku. W tym wypadku sprawa wyglądała o tyle niekolorowo, że oberwał rykoszetem mój Discord. Ja nie mam nic przeciwko, żeby wyjaśniali sobie sprawę na privie, nie? Żeby się <laughs> nawet wyzywali tam. Ale naprawdę, kiedy rykoszetem obrywa serwer, na którym to wszyscy, czyli wszyscy ludzie tu byli, to coś tu chyba jest nie tak. Jeszcze drugim stwierdzeniem było wciągnięcie w tą dramę mojej rodziny, moich kuzynów, kuzynki, nie? Ogólnie Liliki i tak dalej, wszystkich tych, którzy po części odpowiadali za to, co się tutaj działo pozytywnego, nie? Wszyscy mieli po prostu już dość i każdy chciał mieć to z głowy, więc w rezultacie ja im dałem bana, nie? No niestety okazało się, że mieli tutaj swoje wtyki, które były na szczeblu administratorskim, zdewastowali mi serwer w nocy, Arktos bardzo próbował to odratować, ale ostatecznie niestety wyszło jak wyszło, serwer został zdewastowany i no tego. A ja też jestem w trakcie, wiecie, w trakcie przeprowadzki, więc ja nie mam czasu na takie bzdury jak jakieś głupoty związane z takim rzeczą. No i jak widzicie, tam z tyłu są rzeczy, jak dobrze pokażę, tutaj z tyłu są rzeczy, które muszę jeszcze przenieść do nowego domu. Jest to trochę, na pewno Lilika ma więcej. Wiele osób, które z nami są teraz, też ma pewno więcej. No i w tym momencie stanęliśmy pod ścianą, prawda? Ja w końcu interweniowałem w tej eskalacji tego konfliktu i koniec końców powiedziałem Dewardzie i Reaperowi, co o tym myślę. Ale oni zamiast wyciągnąć wnioski z tego powodu i powiedzieć, no spoko, nas też poniosło, to oni postanowili zwalić to na mnie i zwyzywać mnie. No i to ja się obroniłem i w rezultacie później postanowili wbijać mi i wyrwali po kolei bany na moim najpierw Discordzie, potem na moim Twitchu, na YouTubie, bo naprawdę timeouty już nie pomagały w ogóle. I sprawa pierwsza właśnie zakończona jest tak, że konflikt może i się narodził i eskalował, ale ja go tu kończę. Nic więcej ode mnie nie wyciągniecie, ja nie mam zamiaru się z nimi rzucać, jak po prostu wbiją z jakiegoś multikonta, z automatu dostają bana i tyle. Bo ja nie mam ochoty się rzucać do ludzi, po prostu też nie mam ochoty z nimi wojować, nie? Tak jak to mawia pewne przysłowie, kto mieczem wojuje, od miecza ginie i im się to odbije czkawką prędzej czy później, bo trafią na człowieka, który zdewastuje ich tak, jak oni dewastują ludzi.
A zadziornym możesz być tylko do pewnej chwili. Ja to znam z własnego doświadczenia, bo wiecie, że jestem na YouTubie już od bardzo wielu lat i jeżeli nie znacie mnie z tego projektu Resil Game, to znacie mnie z poprzedniego, więc na pewno wiecie, że nie jestem powiedzmy pierwszakiem, który pierwszy kroki postawił na YouTubie 2 lata temu i ogólnie teraz wyciągnął pewne wnioski po tym wszystkim, ale ja po prostu wyciągam wnioski z ogólnej całości, nie? Więc nie będę tego dalej ciągnął. Chłopaki najpewniej będą dalej je próbowali, ale moje kroki będą takie delikatne. Ja nie będę za mocno uderzał w ich wizerunek, nie? No ile nie zostanę sprowokowany, to po prostu mój cały komentarz usłyszeliście wtedy na Twitchu u Demonixa, który po prostu Dewardę gościł sobie na czacie i po prostu no Dewarda z minusowym podejściem, powiedzmy, jeśli chodzi o IQ, bo tutaj nie mam nic przeciwko niemu, ale no po prostu pokazał swój niski poziom, tak jak i pokazał, kiedy byłem ja na live'ie u Arbuziaka, w ogóle go nie wyzywałem tam a oni i tak prowokowali mnie dalej do ataku, więc no sorry Winnetou, ale to tak nie powinno działać. Jeśli ja mam być atakowany, no to czemu ja nie mam się bronić, nie? No i tak to wygląda. Sprawa druga jest taka, że sama przeprowadzka. Ostatnio wrzuciłem na Instagrama, pewno jak ci, co mnie śledzą, to wiedzą, <clears throat> że ostatnio sieć Komfort dała nam, że tak powiem, kupiliśmy tam panele, które zacząłem montować w swoim domu. Ten remont zbliża się ku końcowi, została już tylko sama przeprowadzka, pokój też już jest skończony. Została mi tylko położenia elektryka, muszę pójść do Wektry trochę pokombinować, jeśli chodzi o internet. No i pewno już główną przeprowadzkę pociągniemy dalej no i gdzieś tak myślę pod koniec tego miesiąca albo w połowie jego zobaczycie pierwszy odcinek z tego domu i no i na pewno będą to już streamy znacznie dłuższe, być może pojawi się jakiś 24-godzinny, kto wie. Na pewno dużo więcej pojawi się aktywności u Fenrira, bo Fenrir generalnie streamował zwykle w nocy, nie? No i kwestią było to, że Fenrir musiałem trochę ograniczyć to i po prostu utrzymać z nim streamy w dniu, gdy jestem w pracy, nie? Ale myślę, że będę bardziej aktywny u niego na streamach, jeśli mi pozwoli właśnie. To będę bardziej aktywny u niego na kanale, gdy zakończę sprawę przeprowadzki i wszystko będzie tam już na tip-top. Na razie jest zakończony remont już w 90%, została do położenia dosłownie elektryka, Muszą przyjść spece z Vectry, gaz musi się uruchomić, no i jeszcze muszę doprowadzić dwie rury wodociągowe na swoje miejsce, no i założyć kran w wannie, no bo jednak wiecie, jak nie będę mógł się umyć, no to trochę kicha z tego będzie, a nie, no wiecie, nie działalność, nie? No i tak to wygląda z mojego punktu widzenia, nie? Czy pojawi się jakiś vlog z domu? Wiecie co, planuję zrobić vloga, gdy będę już w samym domu i będę nagrywał go, myślę, z kamerki. Jeśli pamiętacie to, jak ja się przeprowadzałem do Zabrza, to najpewniej pamiętacie, że tam wtedy pokazałem wam swoje mieszkanie, pokazałem wam, jak mieszkam, całą drogę do tego mieszkania. Tutaj nie muszę tego robić, bo mieszkam dosłownie w tym samym mieście, ale na innej ulicy. Żeby było fair play i żeby nikt mnie nie stalkował, nie nękał i tak dalej, to zwyczajnie nie podaję adresu wam. No ale po prostu kto mnie zna, ten wie, gdzie mieszkam, nie? No i po prostu generalnie tam będę mieszkał, tylko już nie bardziej w centrum, tylko gdzieś dalej, nie? No, miasto może nie jest za wielkie, ale powiedzmy jest podzielone na kilka podmiasteczek i ja bardziej na jedno z tych miejsc się przenoszę niż do samego centrum tego miasta. Na pewno jest tam mniejsza aktywność, jeśli chodzi o auta, karetki i tak dalej, więc powiedzmy rezonans hałasu będzie o wiele mniejszy i niemniej będę musiał też mówić trochę ciszej czasami, bo od czasu do czasu, jak wiecie, tutaj mogę się liczyć z tym, że nade mną mieszkają ludzie, ale ściana jest gruba, nie? To znaczy sufit jest gruby. Ale dla odmiany tam mieszkam między dwiema, powiedzmy, miejscami, gdzie są ludzie o wrażliwym dość słuchu, przez co będę musiał po prostu ograniczyć swoją emisję hałasu. Przez co niektóre z tych streamów będą wyglądały tak. A niektóre tak, ponieważ ja będę generalnie nagrywał albo cały film rano, albo w popołudniu, albo wieczorem. Ale jeśli chodzi o mnie, to ja zamierzam podzielić to tak, że wiecie, odcinki jako takie, czyli takie jak ten teraz, będą się pojawiały sporadycznie, bardzo rzadko, nie mam na nie w ogóle tego, a same recenzje, jak na przykład recenzja następnego Residenta, myślę, że będzie ona robiona w innym kontraście, dlatego też przestałem to robić, bo muszę koncept opracować, a ten powiedzmy no Wkurzają mnie czasami te płomienie, więc będę musiał chyba wrzucić sobie jakieś Raccoon City. Tym niemniej myślę, że będę coś kombinował nad tym wszystkim. Ale nie martwcie się, ogarnę to i będzie ok. Niemniej, jeśli chodzi o mnie, no to ja będę dalej ciągnął tego. Dalej będę ciągnął tak działalność, jak ją ciągnąłem. Nic mnie nie złamie, nic mnie nie powstrzyma, ja będę cały czas z wami. Co z serią od zera do milionera? Wiecie, seria od zera do milionera cieszyła się jednodniowym poparciem, po czym nagle wyparowała. Było to spowodowane wieloma czynnikami, między innymi tym, że na serwerze, na którym graliśmy, generalnie musiałem stamtąd wyjść, dlatego że serwer RP, który mieliśmy, no zrobił mi trochę bałagan i tam co chwila było to jest napad, to jest napad, to jest napad. No ile można, ludzie, nie? No i po prostu kiedy ja postanowiłem to uciąć, nie? To teraz szukamy po prostu z cichym serwera, na którym wszyscy będą zadowoleni, gdzie ta seria będzie mogła powstać. A też doszliśmy do pewnego wniosku, że kiedy będę miał warunki do streamowania tej serii, to zwyczajnie ją pociągniemy dopiero w tym momencie. Ale jak na razie takich warunków owych nie mam, dlatego też seria została na chwilę zamrożona. Ale nie martwcie się, ona wróci. Ona wróci, bo seria od zera do milionera w moim wykonaniu. Bo wiem, że widzieliście podobny koncept u Kaliego czy u innych youtuberów tego typu, nie? Niemniej jednak ja poprowadzę ją po swojemu, nie? Ale no to jest powiedzmy coś, czego nie będę wam ujawniał, bo to jednak jest coś, co muszę poprowadzić też sam z kolegami. No na pewno Arktos tam będzie. Czy Fenrir dołączy? Ciężko mi powiedzieć. Ale na pewno będzie śmiesznie. Jeśli... Co dalej? Czy utrzymuję kontakt z ekipką? Wiecie co? Powiem wam tak. Ekipka to ludzie, którzy tworzą równą całość, nie? Oczywiście zdarzają się tam zgrzyty i konflikty, ale staramy się mniej więcej trzymać wspólnie. Niektórzy z tej ekipy odebili się i odeszli, tak jak właśnie zrobił tutaj Warda z Reaperem. Ich strata, trudno. Ja nie trzymam się z nikim na siłę. Jestem bardzo specyficznym youtuberem, który nie szuka atencji u innych youtuberów. To trzeba wyjaśnić, że ja nie szukam atencji u innych youtuberów, bo jestem powiedzmy takim boomerem trochę, który powiedział sobie, że Ja robię content specyficzny, typu, że chcę rozbawiać ludzi, chcę się śmiać na streamach, chcę mieć dobry nastrój na nich. No wiecie, nie będę oglądał, nie będę chciał, żebyście widzieli coś, czego sam nigdy bym nie obejrzał, nie? No ale to jest inna kwestia i po prostu tak to powinno wyglądać. Co z recenzjami? Wiecie, recenzje trzeba podzielić na kilka rzeczy. Recenzje książek, które pojawiają się w momencie przeczytania przeze mnie danej książki. Ostatnio nie mam dużo czasu na czytanie, bo mam strasznie dużo na głowie i jestem bardzo zajęty. Recenzje gier najczęściej są po zakończeniu danej produkcji, co oznacza w skrócie, że muszę pierwsze taką grę przejść. Resi, przeszedłeś mnóstwo gier. Tak, ale muszę mieć pewność, muszę ją sobie przejść znów i znów i znów, aby po prostu mieć mniej więcej, aha, to mi umyka, to mi umyka, to mi umyka, nie? A recenzje filmów muszą powstawać w innym kontraście, plus jeszcze do tego wymagają ode mnie, powiedzmy, przeliczenia wszystkich plusów i minusów i wyciągnięcia z tego średniej całości, nie? Dodatkowo muszę kilka rzeczy zapamiętać, jak Mila Jovovich z Resident Evil, czy innych rzeczy. Po prostu imienia i nazwiska aktorów oraz dane, powiedzmy, postacie, które będę tego. Bo inaczej wychodzi to tak jak recenzja mi i ja w film, która wyszedł tak absurdalnie, że ja w pewnym momencie zapomniałem Toxora. Zostałem za to zruzgany przez Lilikę w komentarzach i przez kilka innych osób. Więc doszedłem do wniosku, że żeby stworzyć tego typu serię, to muszę po pierwsze A. Zrobić ją z osobami, które daną produkcję znają, B. Trochę się ogarnąć i trochę podziałać i porobić sobie jakieś update'y z tego, nie? Na przykład widzieliście, że Halloween zapamiętałem bardzo dobrze, ale to była też tylko kwestia tego, że ja znałem Halloween i byłem bardzo zapatrzony w tą produkcję, nie? Więc nie widziałem niektórych błędów, dlatego niektóre części recenzowałem z niektórymi osobami, nie? Oczywiście mógłbym tego, tak samo tutaj, Kim był, była, czy to wróci? Wróci na pewno, ale pod jakim, powiedzmy, to będzie działaniem, nie mam pojęcia. Na razie nie mam do tego głowy i nie chce mi się jak na razie tego tworzyć, więc sami wiecie, jaka będzie tego odpowiedź. No i kiedy, Resi, się przeprowadzasz do nowego domu? Nie wiem, ale na pewno w tym miesiącu i tak naprawdę wam powiem, że jestem bardzo podekscytowany. Myślę, że wszyscy jesteśmy bardzo podekscytowani z naszej obecnej brygady, że po prostu, że w sensie mówię o tej rodzinnej, nie, że po prostu ja się przeprowadzam do tego nowego lokum. Jak widzicie, wiele mebli już zniknęło. Ja też nagrywam z innej perspektywy, ale po prostu, że mam taki vlog osobny. Może się pojawi, może się nie pojawi, bo w sumie rzeczy nie wiem. Kamera jest już na miejscu. I myślę, że coś takiego, że jak vlog z nowego domu nie ma sensu i dla mnie to jest bez potrzeby totalnej.
Dlatego teraz zapowiadam, że kiedy będzie przeprowadzka, kiedy nastąpi przeprowadzka, to po pierwsze A, nie będzie streama, po drugie B, zawiadomię was na Discordzie, C, zrobię sobie zdjęcie i wstawię na Instagrama, D, brak tego typu filmu. Więc to są cztery rzeczy, które musicie zapamiętać, jeśli chodzi o przeprowadzkę. Sama w sobie przeprowadzka zostaje tutaj wspomniana, no może po raz ostatni w tak rozszerzonej formie, a teraz będzie tylko tak wspominana lekko w filmach niektórych, nie? No i tyle, no i właściwie to będzie wszystko, co miałem dzisiaj do powiedzenia. Generalnie chciałem sprostować, że po prostu nie zamierzam toczyć mikrowojny z głupimi kanałami, które po prostu mijają się z własnym celem istnienia i generalnie nie chcę też bruździć nikomu, no bo jak wiecie, mam wiele powiedzmy crossów, których nie chcę stracić, nie? Na przykład Arbuziak ma to gdzieś i po prostu ja powiedziałem krótko, że u niej na streamie, że nie chcę jej psuć kontentu, więc nie wspominam o tej sprawie, ale powiedziałem, ale mniej więcej nakreśliłem sprawę na privie, nie? No i generalnie sprawa wyglądała tak, że no ludzie mają to gdzieś, nie? Na przykład kilka osób niewątpliwie zna backstory całej sprawy, nie? Ale no generalnie też nie chcą w to wnikać, nie? Ja też nie chcę, żeby się w to mieszali, bo to jest sprawa między nami, a jesteśmy dorośli, więc my nie będziemy robili jak dzieci, przynajmniej ja na pewno nie będę robił jak dziecko, że wytoczę tym głąbom mikrodramę, która po prostu eskaluje do jakichś niebotycznych rozmiarów i Zebo będzie nagrywał o tym film. Nie, ja po prostu to rozwiążę prywatnie i jak nie dotrze to do nich, do ich mózgów, to po prostu ja blokuję i tak dalej. Ja nie mam jak Lil Masti, że po prostu nie pasuje ci ten komentarz, blokuj. Nie pasuje ci ta osoba, blokuj. Nie, ja po prostu próbuję to ogarnąć, ale jak nie da rady, tak jak to zrobił Dewarda i Reaper, to zwyczajnie blokuję takie osoby, no i trudno, no bye bye. Ja nie będę się z nimi szarpał w nieskończoność, nie? Rozumiecie, o co chodzi? Bo po co to komu? Także mam nadzieję, że taki vlog luźny wam się spodobał. Jeśli tak, to wiecie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz. Wpadnijcie na Twitcha i Instagrama, zobaczcie, co robię. Trzymajcie się i hej hej, papa. Pa.